Nie bójcie się wykonywać rysunków na maturze z matematyki. Tutaj mamy zadanie dotyczące geometrii analitycznej i takie zadania za jeden punkt są naprawdę bardzo proste, no i znowu powtarzalne, to są kolejne pewniaki maturalne. Mamy zadanie z matury maj 2025 i to jest zadanie i na maturze w starej formule, i w nowej formule, więc lecimy. Mamy kwadrat, w którym jeden z wierzchołków ma takie współrzędne i wiemy, że przekątne tego kwadratu przecinają się w punkcie S. Mamy obliczyć długość przekątnej tego kwadratu. W takim razie robimy sobie taki pomocniczy rysunek. Rysujemy sobie kwadrat, podpisujemy wierzchołki A, B, C, D. Zawsze robimy to naokoło A, B, C, D. Ja też o tym mówię w kursie maturalnym, no i mamy całą lekcję dotyczącą właśnie takich zadań ze współrzędnymi, z odcinkami. Polecam, bo to są bardzo proste punkty. I wiemy, że punkt A to jest 4 minus 1. Wszystko sobie zapisujcie, bo to się bardzo przydaje. Lepiej się rozwiązuje takie zadania, kiedy mamy rysunek. I wiemy, że przekątne kwadratu przecinają się w punkcie S. Co to są przekątne? Pierwsza przekątna jest tutaj i to jest przekątna AC, no i druga to jest przekątna BD. Punkt przecięcia przekątnych, czyli ten punkt, to jest punkt S i on ma współrzędne zgodnie z poleceniem 1, 3. Naszym zadaniem jest obliczyć długość całej przekątnej. Cała przekątna to będzie na przykład przekątna AC. Korzystamy z tego wzoru. To jest wzór, który jest w tablicach i on służy do obliczania długości odcinka. My możemy obliczyć dowolny odcinek, o ile znamy jego początek i koniec, więc w naszej sytuacji znamy początek odcinka AS, tej połóweczki tutaj, więc spróbujemy sobie obliczyć długość odcinka AS. Zapisujemy to zawsze w pionowych kreskach, bo takie pionowe kreski symbolizują właśnie długość, więc długość odcinka AS. I tutaj mamy takie bardzo ciekawe oznaczenia, więc zanim zaczniemy liczyć, to sobie tutaj musimy wszystko elegancko podpisać. Każdy punkt to jest x, y. To jest punkt A, czyli nasz początkowy punkt, więc to jest XA, YA. Tutaj mamy drugi punkt, znowu XY, jak w każdym punkcie, i to jest nasz końcowy punkt, więc to jest XB, YB. I teraz, jak już wszystko jest elegancko oznaczone, to po prostu podstawiamy do wzoru. Rysujemy duży pierwiastek, otwieramy nawias. XB, czyli 1, odjąć XA, czyli odjąć 4. Zamykam nawias do kwadratu. Dodać, otwieram nawias. YB, czyli trójka, odjąć YA, czyli minus 1, odjąć, czyli minus minus. Zamykam nawias do kwadratu. Tutaj też powinnam mieć w nawiasie. No i liczę dalej. Długość odcinka AS jest równa 1 odjąć 4 to jest minus 3 do kwadratu. A tutaj dwa minusy dają plus. 3 dodać 1 to jest 4 do kwadratu. No i wszystko pod pierwiastkiem. Czyli Co my tutaj mamy? Minus 3 do kwadratu to jest 9, 4 do kwadratu to jest 16. Dodajemy, otrzymujemy 25, czyli długość odcinka AS to jest pierwiastek z 25. No i pierwiastkujemy, otrzymujemy 5. Czyli długość AS jest równa 5. AS to był ten kawałek. A my nie byliśmy pytani o AS, my byliśmy pytani o całą przekątną. Cała przekątna jest od początku do końca. W kwadracie te przekątne przecinają się idealnie w połowie, więc ta druga połówka też ma 5. Dlatego tak to zadanie jest skonstruowane, bo inaczej byśmy tego nie wyliczyli. 5 dodać 5 to jest 10, więc możemy sobie napisać, że AC ma 10. No i tyle wynosi przekątna, więc prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Polecam Wam poćwiczyć sobie zadania właśnie z wykorzystaniem tego wzoru na długość odcinka, bo na każdej maturze jest zazwyczaj jedno zadanie, gdzie tego wzoru możemy sobie użyć. Tutaj wszystko jest bardzo proste, bo kiedy sobie wszystko prawidłowo oznaczymy, no to podstawienie do takiego wzoru to jest błahostka i wtedy bardzo szybko otrzymujemy wynik. Na tej maturze maj 2025 było jeszcze jedno zadanie, w którym ten wzór też się przyda i zaraz nagrywam dla Was to zadanie. Także jeżeli są jakieś pytania, to piszcie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie serduszko i komentarz. I mam nadzieję, że za chwilę słyszymy się w kolejnym filmie.